Opowieść o trzech kotkach, Fani, Bani i Tuli. Część druga. Zima. Rozdział pierwszy. Pierwszy śnieg. Pewnego poranka, gdy Fania, Bania i Tula otworzyły oczka, coś było inne. W pokoju pachniało ostrą świeżością, a światło, które wpadało przez okno, miało dziwnie jasny blask. Bania pierwsza zerwała się i zbliżyła do okna. Zobaczcie! Śnieg! Zawołała, skacząc podekscytowana. Tula natychmiast podbiegła do siostry. Ale biało, ale biało, ile tego jest! Pisnęła radośnie, przylepiając nos do szyby. Czarny nosek rozpłaszczył się na oknie. Gdy kotek już nic nie widział, co jest na zewnątrz, odsunął się, a na szybie została szara plama pary wodnej. Tula z ciekawości dotknęła jej. Tutaj można coś narysować, zawołała, tworząc łapką na oknie serce. Po chwili para zniknęła wraz z rysunkiem. Fania, jak zawsze trochę bardziej opanowana, przeciągnęła się leniwie i powoli zbliżyła do okna. Na zewnątrz można było podziwiać świat przykryty białą kołderką. Przyroda ucichła i zasnęła. Gałęzie drzew ugięły się pod ciężarem śniegu, jakby chciały się otulić. A opadające lekko płatki śniegu prezentowały swój powolny taniec. Wygląda pięknie, ale jest zimno, westchnęła Fania. Zimno czy nie, musimy to zbadać. Bania była nieugięta. Naprawdę musimy tak od razu? Zapytała Fania, ale widząc radość sióstr, też się uśmiechnęła. Chwilę później wszystkie trzy wybiegły na podwórko, a zimne powietrze uszczypnęło ich w noski. Śnieg delikatnie opadał z nieba, a pod łapkami kotków skrzypiał.
Patrzcie, moje ślady są największe, zawołała Tula. Ale moje są najdłuższe, odpowiedziała Bania, przeciągając łapki w śniegu i robiąc długie linie. Fania uśmiechnęła się z boku. A czy ktoś widział, jak pięknie ten śnieg się mieni? Wygląda, jakby ktoś rozsypał drobinki gwiazd, powiedziała, obracając się dookoła. Ale Bania już nie słuchała. Wspięła się na mały kopczyk śniegu i spojrzała na okolice jak mały odkrywca. Hej, a co tam jest? Zapytała, wskazując łapką na coś błyszczącego w oddali. To nie wiem, odpowiedziała Tula. Wygląda jak magiczny śnieg. Idziemy? Idziemy, ale ostrożnie, dodała Fania, ruszając za nimi. Kotki zaczęły wędrować po śniegu, tropiąc dziwne, błyszczące punkty. Czasami zatrzymywały się, by rzucić śnieżką. Fania, choć zwykle poważna, zaczęła się śmiać, kiedy Tula przypadkiem przewróciła się w zaspę i wyglądała jak śnieżny bałwanek. Kiedy dotarły do miejsca, które Bania widziała z góry, odkryły, że błyszczące punkty to malutkie kawałeczki lodu, które wiatr przyniósł z pobliskiego stawu. To jest piękne, powiedziała Fania, schylając się, by przyjrzeć się kawałkom lodu, które połyskiwały jak kryształy. Tula chwyciła jeden z kawałków w łapkę. Wygląda jak mały skarb. Czy możemy go zatrzymać? Bania spojrzała na błyszczący staw i dodała: Myślę, że to jest skarb zimy. Ale najlepsze w tym wszystkim jest to, że możemy go oglądać razem. Kotki usiadły na chwilę na brzegu stawu, patrząc, jak pierwszy śnieg otula świat. Bania, jak zawsze ciekawska, zaczęła rozmyślać, jak powstają takie lśniące kryształki. Tula zaczęła robić kocie aniołki na śniegu, a Fania po prostu siedziała obok i patrzyła na siostry z ciepłym uśmiechem. Wspaniały jest ten dzień, powiedziała w końcu Fania. Pierwszy śnieg zawsze ma w sobie coś wyjątkowego.
Tak, ale to nie koniec, zawołała Tula, podrzucając w górę garść śniegu, który spadł prosto na głowę Bani. Tula! Krzyknęła Bania, zaczynając śnieżną bitwę, która trwała aż do zmierzchu. Zimowe przygody dopiero się zaczynały. Pierwszy śnieg to tylko początek. Wieczorem, gdy kotki wróciły do domu, były zmęczone, ale szczęśliwe. Czekało na nie ciepłe mleczko. Tula jak to Tula miała w zwyczaju zamoczyć pyszczek bardziej, przez co z jej wąsików i futerka skapywało potem mleko. Siostry spojrzały na nią i się roześmiały.